Z nami jest trener Lechii Daniel Myśliwiec. Panie trenerze, no tradycyjne pytanie, jak może trener ocenić ten dzisiejszy mecz z rywalem, jakim był dzisiaj Znicz Biała Piska?
Na pewno bezdyskusyjne jest to, że Kamil Lewiński był najlepszy i to się nie zmienia, jeżeli chodzi o ogólnie naszą dyspozycję i też indywidualne kwestie. A tak mówiąc bardziej zespołowo, to ja w, pomimo tego, że się bardzo cieszymy ze zwycięstwa z naprawdę dobrym zespołem, bo taką jakość gry ofensywnej, jaką prezentuje Znicz Biała Piska, no to mało zespołów ma odwagę grać w taki sposób i, i dlatego z takim zespołem wygrać w takim wymiarze to jest na pewno jakaś, no dla nas na pewno fajna rzecz. Aczkolwiek doceniając właśnie atuty przeciwnika, myślę, że nie możemy sobie pozwolić na brak kontroli nad takim spotkaniem, mając też w głowie to, w jaki sposób, <laughs> jaki, jak tydzień wyglądał przeciwnika. I dlatego jestem troszkę, nie do końca jestem zadowolony z pierwszej połowy ze względu na ten brak kontroli, bo, bo bramki, bramkę, jaką straciliśmy, to też, też no, powinniśmy jej zapobiec, tym bardziej, że nie byliśmy zaskoczeni takim sposobem rozegrania wrzutu z autu. I też przeciwnik stworzył tę sytuację, a coś, co wcześniej nas na pewno bardzo mocno wyróżniało, to to, że nie, nie dopuszczamy do sytuacji bramkowych u przeciwnika, a ten potrafił sobie ich kilka stworzyć. Dlatego tutaj gdzieś na pewno, zaczynając troszkę negatywnie, mamy do siebie zastrzeżenia. Aczkolwiek najlepiej takie korekty i takie informacje dostaje się po takich meczach, gdzie, gdzie zdobywamy znów bramki, zdobywamy ich cztery, także z tego na pewno się będziemy cieszyć i, i na pewno nie będę robił z tego afery przy takim wyniku.
Jak wszyscy wiemy, prowadzi pan młody zespół. Po tych ostatnich trzech meczach, dwa remisy i porażka, no można powiedzieć, że troszeczkę każdy obawiał się tego, że drużyna tak troszeczkę yy, psychicznie osłabła. Można powiedzieć, że znakomita rehabilitacja w tym meczu tutaj przed własną publicznością.
No na pewno każdy się nie obawiał, bo ja się nie obawiałem, bo, bo wiem, jak chłopcy pracują w, w każdym tygodniu, także tutaj jeżeli chodzi o zmartwienia, to, to myślę, że nie ma się co o tych chłopców martwić, bo na pewno są głodni zwycięstw, są głodni ciężkiej pracy i to robią, dlatego to będzie oddawać. A tak jak wspominałem jeszcze przed sezonem, że możemy zagwarantować, że, że będziemy ciężko pracować, ciężko pracujemy, a liga jest taka, że nie zawsze ta dobra praca i jakaś wysoka kultura gry może, może dać punkty, także tego się wszystkiego uczymy, uczymy się punktować, bo, bo w piłkę ci chłopcy na pewno grać umieją.
Dzisiaj sporo zmian w składzie, no może nie tyle sporo, co Pojawili się zawodnicy w wyjściowej jedenastce, którzy z reguły schodziły, wchodzili z ławki. Jak to w, w pana oczach wyglądało? Czemu taki ruch pan zastosował?
Tak jak wspominałem też w poprzednim wywiadzie, że pomeczowym, że to, co ja mówię do chłopców, to, co mówię do państwa, to, to nie jest jakieś tam, nie wiem, wypowiedzi takie, takie czarowanie troszkę i zakrzywianie rzeczywistości, tylko widząc, jak oni pracują, ja wiem doskonale, że wymieniając jakieś ogniwo w składzie, my nie tracimy, w żadnym wypadku zespół niczego nie traci, po prostu ma inne walory, wiedzieliśmy o atutach i też powiedzmy słabszych stronach przeciwnika i chcieliśmy wykorzystać to w sposób najpełniejszy, a najlepiej to można zrobić podmieniając jakieś ogniwa, które mają inną troszkę charakterystykę niż, niż poprzednie. Aczkolwiek chcę wyraźnie zaznaczyć i to samo chłopakom w szatni mówię, że, że to nie jest w żadnym wypadku negatywne, że ktoś wyskakuje nagle ze składu, a ktoś inny wskakuje. To nie jest negatywna ocena tych, którzy wyskakują, tylko pozytywna ocena tych, którzy wchodzą do składu, bo, bo wszyscy, wszyscy bardzo dobrze pracują i, i chciałbym każdego umieć należycie docenić, a nie zawsze jest to możliwe. No, chociażby dwóch naprawdę dobrze pracujących piłkarzy, Eryk i, i Kuba Pawlik, którzy dzisiaj nie zagrali ani minuty. Mamy jakieś ograniczenia, z którymi musimy sobie radzić. Oni też, też, też rozumieją, mam nadzieję, że dobrze rozumieją tę, tę rolę, bo ponad wszystko najważniejszy jest zespół i, i to, w jaki sposób on funkcjonuje.
Teraz wyjazdowy mecz w Łomży w niedzielę piątego maja. Teraz praktycznie zaczyna się też długi weekend majowy. Nie będziecie odpoczywać tutaj na pełnych obrotach, będziecie trenować. I co może trener powiedzieć o składzie? Czy znowu będziemy mogli spodziewać się tutaj niespodzianek w wyjściowej jedenastce?
Jak na spokojnie sobie obejrzę ten mecz, to wtedy będę mądrzejszy, ale chciałbym jeszcze niektóre rzeczy sprawdzić, dlatego nie chciałbym niczego zapowiadać, bo, bo, bo tego jeszcze nie wiem w stu procentach i nie chciałbym po prostu kłamać.
Czyli, panie trenerze, jeżeli chodzi o te mecze tutaj w Tomaszowie, można powiedzieć, że udało się stworzyć taką twierdzę, ponieważ Lechia, no nie pamiętam, kiedy przegrała pod pana wodzą mecz tutaj w Tomaszowie.
I tego się trzymajmy.
Z nami jest Kacper Przedbora. Kacper, dzisiaj efektowne zwycięstwo. Jak możesz ocenić to spotkanie pod względem drużynowym?
Znaczy, znaczy na pewno na początku dostaliśmy zimny prysznic pod postacią bramki przeciwników i to nam pomogło bardziej wejść jednak w to spotkanie i zaczęliśmy e, grać to, co żeśmy zaplanowali. E, Z mojej perspektywy to wyglądało, że zaczęliśmy dużo grać już piłką, tak jak planowaliśmy. E, Dużo zaangażowania, już nikt później się nie, nie bał grać w piłkę i na jeszcze oceny będzie czas na pewno.
Okej, jak to wyglądało z twojej strony, ponieważ wiemy, specyficzny rywal, to właśnie w Białej Piskiej niestety przydarzyła ci się dramatyczna wręcz kontuzja, no z zapartym tchem oglądaliśmy, jak to wyglądało, nie wracamy do tego, ale ty odbudowałeś się psychicznie i jak to wyglądało w tym meczu? Czy on był wyjątkowy, wyjątkowym meczem to, to, to spotkanie było dla ciebie?
Wiadomo, że to jest dla mnie taki ważny przeciwnik i fajnie było wyjść i całe dziewięćdziesiąt minut wybiegać akurat w tym meczu i za to dziękuję trenerowi i no co, no trenujemy i nic się nie zmienia jak do każdego innego meczu i już nie rozpamiętuję tego wydarzenia, co było i idę dalej.
Było widać, że w twoim tym ogromnym zaangażowaniu na boisku, że starałeś się strzelić za wszelką cenę bramkę. Było blisko, ale się nie udało. Jak to wygląda w twoich oczach?
No na pewno jest zawsze duża chęć, żeby strzelić jakąś bramkę. No dzisiaj się nie udało. Będzie się próbowało dalej.
Bardzo ciężko pracujesz na treningach. To nie tylko moja ocena, nie tylko ocena kolegów, ale także z zarządu. Czy myślisz, że teraz po tym meczu przekonasz do siebie trenera i da ci więcej szansy na występy w pierwszej jedenastce?
Znaczy każdy z nas tutaj chce grać jak najwięcej i to jest wiadomo, ale wszystko jest w rękach trenera, trener widzi najlepiej i trzeba się dostosować do każdego zagrania, jakie trener ma i, i dalej pracujemy tak jak codziennie i nic się nie zmienia.
Olbrzymie wsparcie na trybunach, nie tylko w meczach u siebie, ale także w meczach wyjazdowych. Ja pamiętam jeszcze ten transparent na początku tamtego sezonu. Kacper, wracaj do zdrowia. Czy chciałbyś coś powiedzieć kibicom oraz kolegom, bo słyszymy, że w szatni tutaj prosili o pozdrowienia.
No dziękuję na pewno bardzo za tamto, dla tamten transparent i bardzo się cieszymy, że jesteście na każdym meczu i to nam daje bardzo dużą satysfakcję z tego, co robimy i robimy to także dla was, jak i dla siebie.
A dla kogo pozdrowienia z szatni?
A tak na koniec to chciałem powiedzieć, że Kamil Lewicki był najlepszy i go pozdrawiam. <laughs>